Dobry wieczór, dobry wieczór, witam bardzo serdecznie przy mikrofonie Jakub Rutka i witam na powtórce, takiej krótkiej, szybkiej powtórce tego, co miało być wczoraj na live'ie, ale niestety przez problemy techniczne nie wyszło. Na szczęście problemy techniczne zostały już opanowane, sprawa okazała się być błaha i prosta, mianowicie brakowało sterownika, wszystko naprawione. No i dzisiaj spotykamy się tutaj, aby, no, rozpocząć drugi etap creepy wyzwania. Pierwszy zakończony, wiemy już, kto przeszedł do dalszego etapu, a jak nie wiemy, to przypomnę właśnie teraz. W drugim etapie creepy wyzwania zmierzą się ze sobą Szymon Mandrak, Piotr Szczupak, Maciej Papież, Adrian Iwaniak, Wojciech Deptuch, Marek Łukaszewicz, Michał Lubocki, Tomasz Jaruga. Widzę, że mocno męsko nam się zrobiło w tym drugim etapie. Wszystkie dziewczyny odpadły z pierwszego etapu. Mm, oczywiście ja przypominam, że są to autorzy, których opowiadania najbardziej y, przypadły wam do gustu, czyli no, które uzyskały największą liczbę głosów w głosowaniu na naszej grupie na Facebooku i ci autorzy przechodzą do drugiego etapu. Z drugiego etapu, tutaj mamy ośmiu autorów, do finału przejdzie tylko czterech. Do tej pory bywało tak, że w drugim etapie również widzowie na grupie proponowali motyw przewodni, ale siedząc i zastanawiając się, jak to urozmaicić, co tu zmienić, postanowiliśmy wrócić do takiej formy, jaka była kiedyś jednorazowo na creepy wyzwaniu, a mianowicie było to losowanie obrazków i pisanie historii, która najlepiej wpasuje się w motyw przewodni widoczny na obrazku. Może być to trudniejsze zadanie, może być to dla niektórych łatwiejsze wręcz zadanie. No, jak sobie poradzą autorzy, przypominam, że jest to konkurs, więc trzeba się poniekąd wykazać pewnymi zdolnościami twórczymi. Bez zbędnego przedłużania chciałbym wam teraz zaprezentować obrazki, które pojawią się oczywiście w drugim etapie wyzwania. Oto one. Obrazek numer jeden. Obrazek numer dwa. Obrazek numer trzy. Obrazek numer cztery. Obrazek numer pięć.
Obrazek numer sześć. Obrazek numer siedem i obrazek numer osiem. Ośmiu autorów, osiem obrazków. No i zobaczymy, który autor wylosuje który obrazek. Pojawia się tutaj nasze, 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 nasze koło fortuny. Na kole fortuny mamy osiem nazwisk i przejdziemy teraz do losowania autorów do poszczególnych obrazków. Najpierw będziemy losować autorów, później będziemy losować grupy. Obrazek numer jeden. Zobaczymy, który z autorów wylosuje ten obrazek. Właściwie, które nazwisko dopasujemy do tego obrazka. Tomasz Jaruga. Tomka wyrzucamy z koła i sprawdzamy, który autor będzie mógł napisać historię pasującą do obrazka numer dwa. Piotr Szczupak. Piotrka wyrzucamy. Obrazek numer trzy, czyli Strażak. No i zobaczymy, który z autorów chwyci ten obrazek. Ach, Adrian Iwaniak. Adrian Iwaniak, Adrian skasowany z koła, obrazek numer cztery. Maciek Papież. Maciek Papież, obrazek numer cztery. Obrazek numer pięć. Marek Łukaszewicz. Zostało nam trzech autorów, trzy obrazki, no to zobaczymy, komu przypadnie akurat ten.
Szymon Mandrak. Szymon Mandrak. Kolejny obrazek, czyli tajemnicza walizka. Zobaczymy, kto stanie się posiadaczem tej walizki. Michał Lubocki. No oczywiście został ostatni obrazek i ostatni autor, ale zakręćmy, żeby sprawiedliwości stała się zadość. No Wojciech Deptuch. Nie ma tutaj zaskoczenia. Obrazek ostatni, numer osiem. Obrazki dopasowane, dlatego teraz będziemy losować grupy. W tej, w tym etapie mamy już dwie grupy, czyli tylko grupa A i grupa B. Będziemy losować oczywiście na przemian, czyli jedna osoba do grupy A, jedna osoba do grupy B, jedna do A, druga do B i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście wylosowana kolejność jest też kolejnością publikacji, ale tak jak mówiłem, to i tak nie ma na to wpływu, kto kiedy odda opowiadanie, bo termin napisania i oddania będzie jednakowy dla wszystkich. No to przechodzimy do wylosowania osoby, która będzie jako pierwsza w grupie A. <laughs> Adrian Iwaniak. Adrian, ty masz straszne szczęście do tego, by być pierwszym w grupie A, bo to już <laughs> chyba nie jest pierwsza taka sytuacja. Adrian, Adrian Iwaniak jako pierwszy w grupie A. Zobaczymy, kto będzie pierwszym autorem publikującym w grupie B. Maciej Papież. Maciej Papież, Maciej wyrzucony z koła. No i przechodzimy do losowania drugiego autora w grupie A. No. <laughs> Wojtek Deptuch. No dosłownie o milimetry, o milimetry, jak się przyjrzycie, ten dzióbek tu wystaje. E, drugi autor z grupy B. Kto trafi do Maćka Papieża? Piotr Szczupak. Piotr Szczupak. Trzeci autor z grupy A. To Marek Łukaszewicz. Kto będzie autorem numer trzy w grupie B? Zostaje Michał Lubocki, Tomek Jaruga i Szymon Mandrak. Szymon Mandrak. No, zobaczymy, kto będzie ostatni w grupie A. Tomek Jaruga. No i zostaje Michał Lubocki, no ale oczywiście standardowo, żeby było jasne, jest Michał Lubocki. Trafia do grupy B. Drodzy autorzy, skoro już wiemy, kto ma jaki obrazek i do której grupy należy, teraz informacja techniczna dla was. Swoje opowiadania na maksymalnie dwadzieścia dwa tysiące znaków ze spacjami. W pierwszym etapie było osiemnaście tysięcy, w drugim etapie mamy dwadzieścia dwa tysiące, czyli cztery tysiące znaków ze spacjami więcej. No to tutaj już będziecie mogli się troszeczkę bardziej rozpisać niż w przypadku etapu pierwszego. Swoje opowiadania wysyłacie do dwudziestego piątego lipca, czyli jest praktycznie miesiąc na napisanie swojej historii. Standardowo później po publikacji wszystkich opowiadań z danej grupy odbędzie się głosowanie na naszej grupie facebookowej, do której już teraz zapraszam tych, którzy jeszcze w tej grupie nie są. No i zobaczymy, którzy autorzy przejdą do finału. Skoro wszystko jasne, dziękuję za uwagę, za obecność, a wszystkim autorom życzę powodzenia.